Tudum. Tudum.
Tudum.
Szczere recenzje przedstawiają.
Uwaga, mogą wystąpić spoilery, ale nieduże.
Te duże powie ci kolega w pracy i randomowy gość na Facebooku.
그 뭐 좀 여쭤봐도 되겠습니까?
Tej jesieni zobacz to, co wszyscy, jeśli nie chcesz być wyłączony z dosłownie każdej rozmowy.
O lody ekipy Game.
Yy, znaczy się Gra w Kalmara.
Netflix nie przetłumaczył tytułu, więc naprawiamy to niedopatrzenie. Nie dziękujcie.
Witaj w alternatywnym świecie, w którym ludzie robią sobie krzywdę za pieniądze.
Starcie jest naprawdę emocjonujące.
Ej, na pewno to jest ten alternatywny świat?
To historia czterystu pięćdziesięciu sześciu takich samych z wyglądu osób, które zadłużyły się do tego stopnia, że musiały wziąć udział w grze.
Kto to słyszał, żeby zabijać innych tylko po to, żeby wyjść z zadłużenia?
No, amerykańska armia coś tam słyszała.
I niedługo Michał Wiśniewski.
Polecam. Michał Wiśniewski.
Scenariusz serialu powstał w dwa tysiące ósmym roku, ale przez dziesięć lat nie chciała go żadna wytwórnia.
Netflix zgodził się tylko dlatego, że w serialu dominują Azjaci, a wszyscy biali są źli.
Zobacz świat, o którym już dawno temu w kółko śpiewał Dawid Podsiadło w piosence Trójkąty i Kwadraty.
Stoję na drodze.
Trójkąt, kwadrat i koło. Serio?
Narodowy Bank Polski już dawno temu to przewidział.
O padach do PlayStation nie wspominając.
To mogła być twoja reklama, Sony.
Przypomnij sobie gry, w które grałeś w dzieciństwie, a potem sobie uświadom, że nigdy w nie nie grałeś, bo po co wychodzić ze świata World of Warcraft do prawdziwego.
Plus nie mieszkałeś w Korei.
Dlatego poznaj sześć fantastycznych gier.
Po pierwsze, raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy.
W wersji raz, dwa, trzy Baba Jaga napierdala z karabinu maszynowego.
Tak będzie wyglądał rządowy projekt świateł dla pieszych, który w końcu nauczy ludzi przechodzić przez ulicę.
Po drugie, wycinanie kształtów z plastra miodu.
Skrobanka bardziej stresująca niż w Polsce.
Trzeba było inaczej podejść do bobra.
Po trzecie, przeciąganie liny.
Gdzie wygrywa ten, kto pójdzie po linii największego oporu.
Jan Miodek approves.
Po czwarte, kulki. Najbardziej wzruszający odcinek, podczas którego będziecie się emocjonować nawet bardziej niż ci zagrywający się aktorzy. <laughs>
Po piąte, most.
Czyli ulubiona gra Jezusa, bo ostatni będą pierwszymi.
A w finale oczywiście Squid Game.
Czyli gra tak pojebana, że nawet oni olali zasady i zaczęli się po prostu napierdalać.
Czy zawsze jak biorą cię na jakąś wyspę, to musisz się napierdalać na śmierć i życie?
Najwyraźniej tak.
Naucz się wraz z serialem matematyki i przeliczaj wony na złotówki za każdym razem, kiedy świnka skarbonka zacznie się napełniać.
Główna nagroda to bardzo dużo wonów.
To won tona!
Tona!
Won mi stąd! Won! Won! No won! Won!
Lubisz teatr?
To się świetnie składa, bo połowa aktorów gra tak, że zaraz po nich zadzwonią Warlikowski i Lupa.
Oh,
Zobacz historię ludzi walczących o jedzenie,
zabijających się, i sterowanych przez dyktatora.
ubranych jednakowo A potem przełącz dokument o Korei Północnej i włącz sobie Squid Game.
Poznajcie V I P ów.
Czy oni nie mogą po prostu latać w kosmos jak normalni miliarderzy?
You're real sixty-nine, huh?
Bon appetit!
Zagrajmy w grę, przegrywa Koreańczyk, który napisze najchujowszy dialog po angielsku.
Oto nominowani.
Don't you ever call me that!
I just have to say that I'm a difficult man to please. I hope you won't disappoint me.
Ja pierdolę, kurwa. Shall we? Myślałeś, że zły voice acting był w Resident Evil jeden?
You were almost a Jill sandwich.
<laughs> You're right.
To nie słyszałeś wtedy jeszcze angielskiego dubbingu Squid Game.
Look at that. Forgot I had another one here.
I need you. Old man, can't you see that?
God, this bitch so pathetic. Stop calling me babe and old man, huh?
Hey, how are you enjoying the game, my friend?
I like this game. It's one of my favorites.
Yes, this game is cool. Fuck, I like it. <laughs>
I like to watch people dying.
Me too. Te show to przeciwieństwo Polski.
Tutaj emeryci przeżywają najdłużej.
Zobacz Squid Game i dowiedz się, w co ubierze się dziewięćdziesiąt procent twoich znajomych na Halloween.
Pij szota za każdym razem, kiedy ktoś cię zapyta, czy oglądałeś Squid Game?
I bądź najebany dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Albo wal krechę za każdym razem, kiedy zobaczysz, jak jakiś youtuber zrobi Squid Game w prawdziwym życiu.
I zostań Tommym Montaną.
Aha, i upewnij się następnym razem, czy twoja dziewczyna nie zaproponowała ci Squirt Game.
Występują
główny Azjata, kolejny Azjata?
inny Azjata, To nie był ten sam?
Dziadek Azjaty,
Azjata z Pakistanu, Az...
Azjatka,
To nie ta z... A nie, dobra, już nie żyje. Cycki!
Cycki!
Michał Wiśniewski.
dwadzieścia milionów obserwujących na Instagramie. A nie, czekaj, już dwadzieścia... O, dwadzieścia dwa, kurde.
Sony PlayStation.
Evil Korean Elvis Be Like.
The Last of Us dwa.
Oraz Mokry Sen Netflixa.
Czarny Azjata.
W serialu
Takeshi's Castle
kontra Fort Boyard.
Ocena dwa na dziesięć.
Żartujemy, serial jest naprawdę zajebisty, ale już go naprawdę za dużo, dzięki.
I pamiętaj, że Squid Game w Polsce byłby jeszcze brutalniejszy.
Gralibyśmy w noża, w dwa ognie A hostem byłby Jarosław Kaczyński.
w wojnę, i w pochowanego.